Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszy filmik w 100% poświęcony mojemu wyjazdowi nad morze i do Łodzi na obóz jeździecki, a dokładniej do Więczyn Dolny. A więc tak, pragnęłam Wam dzisiaj pokazać taką kosmetyczkę z biżuterią, jaką pakuję na ten wyjazd. No niestety nie miałam żadnej takiej kosmetyczki, która ma jakieś gdzieś tam takie kieszonki, żeby można było tylko wsadzać, więc wzięłam najzwyklejszy piórnik z fishbone, tu z fishbone. On jest fajny, bo on jest pojemny, on nie jest takiej grubości, jest na zębeczek z taką rybką. Ale chyba go za 40 zł kupiłam, ale nie jestem jeszcze do końca pewna. Tutaj te wszystkie rzeczy, one wyglądają tak. On tutaj ma taką kieszonkę, tutaj jeszcze ma taką kieszonkę, tu ma taką klapsę i tutaj ma taki Z. I chciałam wam pokazać jeszcze dzisiaj lakiery, jakie wezmę. Ja nie chciałam brać tych wszystkich 43, czy tam jeszcze więcej ich jest, bo ja tam jadę tylko na 3 tygodnie na kolonię nad morze. W związku z czym nie chciałam brać 41 lakierów, bo wiedziałam, że ich nie użyję tyle. Bo codziennie, czy no w sumie teraz mam taki okres, że prawie codziennie maluję na inny kolor paznokcia. Ale nie do tego. Biorę w takim koszyczku najzwyklejszym. Jest tutaj 12 lakierów. Może ja zacznę od lakierów, bo to jest mniej. Tu są ten perłowy taki, to jest taki granat z tymi brokatem takim fioletowym. Ja na sobie mam taki różowy i tutaj mam taki, tu mam taki niebieski paluszek. Potem mam taki granat, taki jasny, jaśniejszy bardziej. Tutaj mam potem taki lakier do malowania wzorków. Ja dzisiaj tak na brudno zrobiłam tylko taką buźkę. Taki srebrny. Miałam gdzieś czarny, ale gdzieś mi się zgubił. Też chciałam go wziąć. Tutaj jest taki czerwień, pomarańcz, zieleń, niebieski, granat, odżywka do paznokci, taki zielony. Potem mam lakier bezbarwny, bezbarwny i taki fiolet ładny. Ok, a więc jak teraz bierzemy tą kosmetyczkę, czy kosmetyczkę, nazwijmy to kosmetyczką, pomimo tego, że to jest piórnik. I może zacznijmy od tego największego, tej największej części. A więc tak, biorę wkrętki, wszystko mam w takich torebeczkach zapakowane, żeby się nie gubiło, bo w tamtym roku wzięłam 20 par takich wkrętek. I po czym przyjechałam do domu, no i połowy tych wkrętek nie było.
No więc stwierdziłam, że pójdę na taki kompromis i będę to chować w takich. To są takie bardziej eleganckie kulki, one są trochę większe. Na sobie mam własnoręcznie zrobione kolczyki. Takie wisienki. Aha, dobrze. Tutaj niektóre są pakowane podwójnie, tak więc na to nie będziemy zwracać uwagi. Tutaj ja mam takie przywieszki, na co zawieszam na rzemyk, ale oprócz tego tutaj mam takie zielone, malutkie kuleczki z taką półfabrykatem u góry. Potem mam moje kolczyki z medalin. Pozwolicie, że ja będę przez te woreczki pokazywać, bo nie chcę mi się tego wszystkiego wyciągać. Takie łuśki. Następnie biorę takie korale. Takie marynarskie trochę. Tutaj ma taki ster. No, następnie biorę zegarek. Ja oprócz tego jeszcze tutaj nie mam, bo gdzieś tutaj mam gdzieś to pochowane w szafce. I mam tam te zegarki dwa z tymi zmiennymi obudowami i mam opaski do tego, ale to już jest schowane. Więc tak, biorę taki zegarek. Taki. Następnie biorę również wkrętki takie misie, które kupiłam w House'ie albo w Reserved. Następnie mam taką różową gumową bransoletkę, na której jest Hello Kitty jeżdżące na rowerku. Następnymi jedynymi, które nie są spakowane, to są takie perełki. Takie ładne, malutkie. Kolejnymi są takie kwadraciki z perełkami u góry. Też nie są spakowane. Potem mam wkrętki, takie kwiatuszki. Jejku, coś mi się stało z tym paznokciem, ale to się przemaluje. Potem mam taki jeden z takich dłuższych, które również sama zrobiłam. Potem mam takie z modeliny. O, i one wyglądają tak. Takie buźki, emotikony. Potem mam ciasteczkowe potwory. Elmo. Potem mam wkrętki takie jabłuszka. Apple. <laughs> Potem mam własnoręcznie zrobione takie kuleczki. Potem mam znowu emoty. Tutaj mam po 2 złote były. A to jest taka naklejka, nie wiem, czy zobaczycie przez to. Tutaj znowu jest taka zawieszka na naszyjnik. I takie kolczyki.
Następnie mam taki przywieziony z Barcelony, jak byłyśmy. O, taki wisiorek. On jest na takim rzemyku, regulowany takimi gumkami, że można to za to pociągnąć. To się reguluje. Potem mam takie kolczyki, takie wkrętki, nie wiem jak to nazwać, takie zwierciadło, coś takiego. Potem mam przypinkę na łańcuszek, taką rozgwiazdę. Niestety pogniotło mi się to, ale takie miśki. Takie miśki. Potem mam takie emotki. Tutaj mam takiego ponczusia z modeliny. Ponczusia i taką cebulkę. Potem mam wkrętki, takie zamki. Potem są nożyczki. Zawieszka na łańcuszek taki przywieziony z Indii, taki misiu. Potem mam sowy. Też również wkrętki, takie biedrony, biedronki. Potem mam takie wkrętki znowu. Serduszka również wkrętki. Wkrętki, takie rybki. Również wkrętki takie okrągłe. Kolczyki, potem mam takie kokardki, również wkrętki, znowu wkrętki, takie żółte kwiatuszki. Jeden taki wielki, bo ja zawsze jak mam rozpuszczone włosy, to po prostu jeden kolczyk biorę, żeby tak na przykład jakieś takie, czy no gdzieś tu powinnam mieć, a jak nie, to już są w walizce, po prostu są takie, nie, no tak, pióra, takie coś takiego. Tutaj mam taki kluczyk, jeden też. Mam również z Indii przywiezioną taką panterę. Potem mam łańcuszek taki srebrny, na tym taka świnka jest. Znowu jakiś łańcuszek taki, nie wiem czy prawdziwy. Srebra, tutaj taki grzybyk. Tutaj znowu mniejsze nożyczki. Jeden taki chłopczyk, gdzieś mi się dziewczynka zgubiła, to było chyba w Bravo albo sama je zrobiłam. Następnie przechodzimy do tej części. No więc tak, znajdujemy tutaj taką kokardkę do włosów. Czekajcie, może sobie przypnę. Coś teraz nie wiem, jak to wygląda, bo zawsze to do grzywki. Taką.
Potem mam taką ładną bransoletkę. O, tutaj mam taką też, którą zamierzam spakować. To jest taka na takie guziczki. Ona już jest trochę taka zdarta, bo to jednak jest taka skóra. No i niestety po czasie ona się po prostu zdziera. No, roweru nie biorę, <laughs> żeby nie było, bo już były takie pytania od koleżanek. Potem mam jakieś takie, dużo mam takich bransoletek na gumkach. Wzięłam ich trochę więcej, bo wiedziałam po prostu, że one się bardzo często lubią zginać. No więc tak, następne to są takie wkrętki. Tutaj takie kwiatuszki. Ja mam 4 dziurki. Tu mam raz, dwa, trzy i 4 tu. Jeszcze zamierzam zrobić sobie tutaj, bo na drugim uchu nie wiem, tutaj jest inaczej w kamerce, więc no myślę, że tutaj dam. Tu. Tutaj mam przypinkę z Boba Marleya, ale to pokażę na końcu te przypinki. Potem, ojejku, zaczepiło się na rzemyku, bo niestety, ojejku, znowu ktoś na gigę. Niektóre, no znowu się zaplątał ten rzemyk. Przy wyjściu na dwór z moimi znajomymi, ta sówka miała oryginalny łańcuszek do swojego koloru, ale teraz wam nie pokażę, bo się po prostu to ona wygląda tak, o, tutaj jest trochę zaplątana rzemykiem całym, takim czarnym. Potem mam takie kolczyki, jagódki, porzeczki nazywane przez mojego tatę. I może tak, teraz nie będę tego wyjmować, bo to już mam wkrętkami. Tak, to może tak. Tutaj jest taka śnieżka. Jeden taki kolczyk do tych dziurek. Tutaj jakieś piórka. A znowu tutaj są skryte usta. Gdzieś mi tu wypadły te drugie, nie wiem, nie będę ich szukać. I teraz jest tak, przypinka z Boba Marleya, I love you i SpongeBob. SpongeBob, SpongeBob. Teraz otwieramy tą kieszonkę i znajduje się tu jakiś malutki perfum, taki w kulce. Ładnie pachnie. To jest taki krem, coś takiego. Następnie mamy poplątany rzemek. Albo na szyi będę go zawieszać, albo po prostu przez rękę to przewiążę. Potem mam Charms. Bransoletkę Charms. Taką. <laughs> Potem mam własnoręcznie robię bransoletki. Ich jest tu więcej, ale nie będę ich wszystkich wyciągać. Potem znajdujemy srebrne kolczyki. Takie, gdzieś mi tu drugi spadł. O. I to jest wszystko. Na razie wszystko. Znajdzie się jeszcze jakiś papierek. Jeszcze pewnie ze szkoły, bo to był mój szkolny piórnik, no ale że chyba do końca roku już nie będę chodzić do szkoły, bo też ta noga była w bardzo poważnym stanie, <clears throat> więc rodzice się martwią o mnie, żeby jakiś idiota nie poleciał po schodach i żeby mnie nie przewrócił, bo wolałabym mieć tej nogi nieprzemieszczonej. Lakiery są wszystko nawet na rękach. <laughs> No, teraz wyrzuciłam to wszystko tu w tamtym zdeku. Teraz muszę to od nowa pakować do mojego piórnika, ale zrobiłam to dla Was. Myślę, że odwdzięczycie się subskrybując mój profil, odwiedzając go i komentując wszystkie moje filmiki. Teraz będzie się znowu bardzo powoli to zapisywać, więc ja myślę, że przez ten czas zdążę to wszystko uporządkować. <laughs> Pa!